O. Zobacz. O. Chyba rzadkie, ale drugi raz w tym roku widzę. A? Coś się rusza w tym biednym kraju. O, dobrze, proszę państwa. Siemano, Abi. Przybij. No hala. Proszę państwa, zaznaczymy chyba. Gdzie jest marker? Nieważne. Mamy poniedziałek. Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, wszyscy wstali do roboty. Trzeba robotę zrobić, sama się nie zrobiła. Jak kiedyś już powtarzałem. Nie było, żeby samo się zrobiło, proszę państwa. Mamy poniedziałek 23, Róży i Małgorzaty. Witam serdecznie, pozdrawiam, siemano. A co w szklarni? Wszystko, proszę państwa. To jest ta jarzyna, tam jest malina, tutaj jest jalapeno, tutaj są pomidory, tu jest papryka jakaś tam, nie wiem z czego to wyrosło, ta rosada, czy z naszych nasion, czy kurde jakieś kupne. Wyrosła na 1,5 metra i dopiero coś tutaj widzę, jakieś owoce pierwsze. Światło nie była zagłuszona przez ziele. Nie no, ma owoce tutaj. Coś tam będzie, przez miesiąc coś urośnie chyba jeszcze. No, ale się powykłada to tragicznie, jak te owoce dostaną. Chyba że związać tego sznurem. O, dobry plan by był. Wszystko dookoła i huk w jeden pęk. No. Ta, bo w foliaku to zwykłą słodką czerwoną paprykę to ślimaki załatwiły, że tam może będzie z 1/5, 1/8, kurde, zbioru. Ale ostra za to będzie, także będzie na ostro. O. To dziadostwo, te zielsko, oto, to jest z kupną ziemią, nie? Nasiona z jakichś bagien czy skąd to, kurde. Się strasznie ten rozsiewa. Króliki się wpuści, to zrobią robotę. No, a tak oto pomidorki, no one czekają na zbiór w środku tygodnia, trzeba to zebrać dla klienta, a później dla siebie już jakoś też trzeba zacząć robić te przetwory, paprykę powoli też tam podrywać. O, wszystko tam niby dojrzewa. No się nie zajmuję tym już teraz w ogóle. Tylko tyle, żeby podlać. Także jest jak jest, nic tutaj nie ogławiam, rośnie, kurde, po 3-5 metrów. Także bez wniku raczej. Są lepsze, są gorsze. Są wydajniejsze, są mniej wydajne. O, takie to tam pomidorki, no.
No i melona się dochowałem. Jeden zielony i gdzieś widziałem żółtego już. Taki dobry do zjedzenia byłby raczej, ale poczeka chwilę. O, tamten o, już żółty jest. Także na weekend można by było coś skubnąć. Dwa, o, tu trzeci melon jest. Nie za duży, ale no wiecie, w zielsku to zagłuszone. Ale zawsze smak bardzo dobry tych melonów jest. A skoro chwila przy warzywach, to zobaczcie, jak ładnie porosła kamienna głowa. Są te główki. Z brzegu oczywiście są gorsze, bo tutaj ślimaki i wszystko lazło na to, ale tam w środku, kurde, zobaczcie, jakie fajne głowy. O, tutaj pękła, gnić zaczyna. No ale na tyle sztuk to może z nadmiaru wody to tak pękło. Tam widzę też pęknięta, taka duża olbrzymia i tam rozwalona olbrzymia. Ale to nic, coś tam dla królika musi wyjść, czy tam dla kozy. Mi i tak wystarczy, żeby tutaj z trzy, załóżmy wiadra, jakieś tam dwudziestki zrobić. No. Jest tych główek. Zobacz. Coś będzie chyba z tego. Nic nie robi, a urosło. O, one jeszcze mają do jesieni czas, do zimy właściwie. Można nawet je trzymać do pierwszych mrozów. Także było walki z zielskiem. Na początku też było to wyścielone, później podlewane, jak było tylko suszej trochę. Wiadomo, seler to bardzo dużo wody lubi. No i myślę, że w tym roku będzie najlepszy chyba seler korzeniowy w mojej karierze. Zobaczymy jeszcze, jak on wyjdzie. Co tam? Przeżuwacze. Elegancko, nie? Się leży. Dosyć ciepło, ale słońce nie razi. A ja tutaj, kurde, z półtorej godziny poświęciłem na przygotowanie wszystkiego. Zmieniłem tarczę. Tarcza do płyt, trochę tempa, ale wystarczy. Zresztą szkoda jakąś nową, dobrą tarczę na takie coś, nie? No i tutaj odkładam sobie materiały, które w przyszłości mogą mi się przydać, proszę Państwa. Nie mam na przykład jakichś cienkich dykt. To jest na szybką jakąś robotę, żeby coś no, przyczepić do czegoś, na przykład do ściany. Albo plecki zrobić w jakimś meblu. Tutaj podkładki takie fajne. To też nieraz mi się przydawało, już nie mam. No i jakieś płyty takie lepsze, nie? Materiały, które tam się kiedyś mogą przydać, co proste, co laminowane, zabezpieczone. Tutaj nawet mamy z połyskiem, kurde, od jakiegoś mebla. Większe, mniejsze płyty. Tam mam dużo arkusze pochowane. To też będzie do wybrania. Tutaj jakieś takie, kurde, futryny mocne też, kawał czegoś do czegoś. Także staram się odkładać i gdzieś to pokitram, żeby mieć.
Na przyszłość. To nawet do szalunków, wiecie, coś, wylewka betonowa, fundamencik, płot czy coś, to masz już gotową płytę, nie musisz kupować. No, a teraz resztę trzeba ciąć i składować, niestety, no ale tak to już jest, proszę Państwa, coś za coś. No i tutaj pełno wszystkiego, różnych rzeczy. No już trochę tutaj z wierzchu, wiadomo, mokre, ale w środku wszystko dobrze jest. To tutaj jakieś fajne, proste elementy. No, pełno podkładek. Znów jesteśmy na pasieczysku, proszę Państwa, tym razem po to, żeby zapodać troszeczkę ciasta. Za chwilę zobaczę w pierwszym ulu, jak jest. Ciasta wcześniej już nie dawałem, nie podkarmiałem żadnym syropem. Pszczółki ładnie noszą z nawłoci. Widać żółty, fajny pyłek. Także zapracowane. No i tutaj miały już odłożone, ale tym razem już teraz dam. Mimo że ciągną z nawłoci, a żeby odkładały konkretny zapas na zimę. Tak więc lecimy od tego ula, tak jak zwykle to robię, ponieważ jest najpewniejszy, a później już ten i na końcu ten, gdzie wcześniej była jakaś tam jakiś problem z jakąś chorobą grzybową, która zresztą udało mi się raczej zwalczyć, bo już nic nie widzę tam żadnej tej pleśni. Nie, jak to się nazywa? Wapienna. Wapienna albo kamienna jest. Już nie pamiętam. Mniejsza o to. Proszę Państwa, otwieramy i robimy robotę. W tym ulu wszystko w porządku, podkarmiłem. Jedynie nic złego się nie dzieje. Miód odłożony. Tutaj patrzę, czy coś się świeci, kurde. Ciekawe, czy jest ten syrop jeszcze, czy nie. Jak to tutaj sprawdzić? Trzeba coś włożyć może. Się nie dzieje. Ale chodzą, chodzą, widzę tutaj pszczoły w środku. Sucho. Tak. Sucho. Zobacz. Lew na sawannie normalnie. O. Będzie polowanie. Ty mi się nie podobasz, kurde.
Nie ma za co, nie robię. Chodź. Ech. Wystraszyła dobrze, kurde, traktorka. No nic, zaparkował. Swoje zrobił. Zwierzaki nakarmione. Może być. O, zakręcić. No. Zielona trawka. Relaksuje wzrok, proszę Państwa. Odpocząć można, prawie jak przy kozie. Dziś jeszcze kus nie głaskałem, a czuję się odpoczęty, jak chwilę przycupnąłem odpocząć. Rozumiecie, o co chodzi? Dotrwałeś do tego momentu lub dotrwałaś do tego momentu filmu. No to chodź, zabiorę cię gdzieś. Chyba jutro będzie trzeba zebrać te zielsko z ziemniaków i rzucić do kur gdzieś, do kurnika, niech to przemielą. Idziemy naprzód, co tam jest? Stali widzowie wiedzą na pewno, co tutaj się dzieje dookoła i co w planach miałem i mam nadal. Widzicie to? No to jakie fajne oczko się zrobiło. To wszystko, co jest tutaj zarośnięte trzciną, te pałki, chciałbym wykopać i mieć tu staw. Zobacz, jak się farma buduje. Normalnie miejsca brakuje. <laughs> Jeszcze tam jest, widzicie, to wszystko żółte, aż do tamtego domu. No, to jest właśnie cały nieużytek, z którym nic nie będę robił ze względu właśnie na tą nawłoć. To będzie pożywienie późne dla mojej pasieki całej. Także, o, zobaczcie, jak ona pięknie kwitnie. O, jak pszczółki zasuwają. Moja pewnie. O, jedna przy drugiej, zobaczcie. O. No.